Hello, hello. Dzień dobry wszystkim. To co? Zaczynamy chyba, nie ma co tutaj czekać. Zabieramy się do dzieła. Do dzieła. E, dodajemy sobie najpierw H T M L. Tutaj nie będę za dużo mówił, bo to już jest coś, co jeżeli ktoś śledzi lekcję, no to dokładnie wie, co tutaj robię. Mm, no. Nie tak. Dajemy sobie tytuł. No, to sobie przełączymy tutaj tylko.
No, w sumie tutaj też jest wprowadzenie. Mm, nie. Podłączamy C S S, a zaraz sobie go zło- yy, dodamy. Mm. Dodajemy sobie. O. E, I dodamy sobie jeszcze tego J S-a. Mm, to było znowu troszeczkę inaczej. Tu było chyba skryptem. Czy to było doda dodania wewnątrz pliku? Tego jeszcze mo- Nie, skrypt, dobry pamięć dałem. Nie jestem tylko pewien, czy on w, w konkretnie którymś miejscu ma być, czy niekoniecznie. Mm, Wcześniej go dodawałem w body, więc zrobię tym razem tak samo. Powiedzmy, że tutaj nie będzie. Source. Eee.
To też sobie zaraz dodamy, żeby nie było. Dobra, tak tego widzę nie przyniosę. A! O, tak mi bardziej pasuje na razie. W kolejności tak jak się uczyłem mniej więcej. Dobra. I co, dodamy sobie jakiś, jakiś nagłówek. Może. Mm. Moja interaktywna strona. Strona to za dużo powiedziane będzie w tym przypadku z J S, z J S-em. Mm. Damy sobie paragrafik. I D tekst. Mm. Kliknij e, przycisk, by zmień, oj, zmienić ten tekst. O. Kropeczka. I jeszcze musimy sobie dodać przycisk, który to realnie zrobi. I tu będzie button. Już mu dodamy jakiś I D. Nie będzie przycisk.
Mm, I tu co? Napiszemy sobie mm, kliknij mnie. Tada. Mamy sobie przycisk. No na razie to wszystko nie wygląda pięknie. Możemy to troszeczkę wystylizować, żeby delikatnie wyglądało lepiej. Tak tylko tyle, ile potrzeba tak naprawdę. Mm, dobra, to dodamy sobie tutaj do... Pamiętajcie, że tutaj mamy nie klasy, a I D akurat. Więc dodajemy sobie tekst. I co sobie zrobimy? Font size. Niech będzie dwadzieścia pikseli. Kolor. Yy, Dark red niech będzie. I margin dwadzieścia. No jeszcze ten przycisk nieszczęsny. Mm, I co tutaj? A, padding na dziesięć i dwadzieścia pikseli. Troszkę będzie większy. E, no i tutaj też zrobimy tak. Czyli kolor.
Bez bordera. I cursor pointer. No i tu będzie teraz taki ładny przycisk. Dobra, i tutaj <clears throat> tak naprawdę w C S S-ie mamy tyle. I przenosimy się do tego, co nas dzisiaj głównie interesuje, czyli ten JavaScript. No i dobra. Mm, No i tu są rzeczy, które zaraz będę musiał zrozumieć, czyli tak. To jest pierwsza rzecz akurat, którą nam mówił ChatGPT ostatnio. Const, e, czyli tutaj stała, przycisk, czyli nazwa tego sobie I D, które podaliśmy. I to się równa document get element. Oj, uzupełniło mi się. Get element by I D. Mm. Aha, rozumiem, że to pobiera element z H T M L. Okej. To get element by I D. No dobra, niech będzie. Na razie chyba muszę to przyjąć po prostu. Czyli tak, to się zgadza. A, tylko tutaj przydałoby się, żebym oznaczył, co to ma być. Czyli w tym wypadku będzie to e, przycisk. No i okej. Wiem, tutaj się pewnie raczej nic nie zmienia za bardzo. <clears throat> Ale liczę, że później zobaczymy wynik tego. Dobra, lecimy dalej. To jest podobnie. Constance. Tutaj będzie tekst. I tutaj będzie to samo. Document kropka get e, element tak, o. Oj, nie ten nawias.
Mm, I tutaj znowu dodajemy sobie tekst. Czyli tak jak są przypisane te klasy tak naprawdę. <clears throat> No i dobra, i teraz mamy coś następnego. Mamy coś takiego jak przycisk. Znowu się odnosimy do tego. Mm. Kropka. Kolejna komenda. Add. Add event listener. Ok, co to robi? Mm. Aha, czyli mówi, że kiedy klikniemy w coś, to wykonaj kod w środku. No okej. Czyli rozumiem, że jak, jeżeli naciśniemy przycisk, to coś ma zrobić. No dobra. Niech będzie. Yy. Dobra, jeżeli tutaj klikniemy. No i tutaj przecineczek. I tu będzie jeszcze fun- function. Tu jest, widzę, pusty nawiasik. I otwarcie tego klamrowego nawiasu. I tu będzie tekst. Dobrze, czyli tutaj dodaliśmy tak naprawdę, co ma się stać, jeżeli klikniemy. Mm, to będzie tekst. Kropka, czyli znowu odnosimy się do, tylko tym razem do tekstu. Czyli jeżeli klikniemy to tekst, mm, kropka text content, zawartość tekstowa, Aha. Ma się równać. Um, a, powiedzmy, że brawo. Z wykrzyknikiem. Mm. JavaScript działa. No zobaczymy, jeżeli zadziała. I jeszcze ma być coś takiego jak tekst mm, style. A, czyli tutaj rozumiem, że ma się zmienić styl tekstu. Dokładnie, a, kolor. Równa się green. Oj. I zamykamy. Czyli rozumiem, że jeżeli klikniemy na to, to ten, ten napis ma się zrobić zielony i ma się zmienić w ogóle napis, treść tego napisu. I tu jeszcze trzeba to zamknąć. No zobaczmy. Ha! Zadziałało. O kurczę, mógłbym się tak bawić. Podoba mi się. Więc cóż, jeżeli jesteście zainteresowani, to zróbcie też własny przycisk. I ciekawe, co będziemy w stanie zmieniać później. O, jeszcze dobra. Ja się rozłączam, a tutaj i będę się pewnie bawić tym jeszcze sobie. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia.